Karta na teraz to dwójka kijów. Pośród zabawniejszych, tradycyjnych znaczeń wróżebnych tej karty jest między innymi to, o którym pisze Waite, The Pictorial Key to the Tarot. E, przy okazji dwójki kijów pisze on mianowicie, że młoda dama może się spodziewać trywialnych rozczarowań. Jeżeli więc macie okazję być młodymi damami, na takie właśnie trywialne rozczarowania możecie się nastawić. E, Co poza tym, dwójka kijów, e, jak wszystkie dwójki, koresponduje z drugą sefirą na kabalistycznym drzewie życia, sefirą Chochma. Tą sefirą, gdzie świat e, przygląda się sobie w lustrze. Kije mówią o sferze działań, e, więc w dwójce kijów świat bada opór, naprężając własne siły. E, badając opór, poznaje własne siły. Dwójka kijów zachęca do tego, by przyjrzeć się wyzwaniom, przyjrzeć się oporowi właśnie i na tej podstawie wyciągnąć wnioski o własnych siłach. Jako że wyzwania są zawsze obliczone na, na możliwości. Opór jest zawsze obliczony na, na, na siły. Więc jeżeli będziecie wiedzieli, co jest do ruszenia, dowiecie się zarazem, co można ruszyć. Rozpoznajcie swoje siły. Zbierzcie je przed intensywną, twórczą eksplozją, przed przygodą, przed e, nowym przedsięwzięciem. Dwójka kijów, jak na nią popatrzeć, przedstawia też rozdroże. Rozdroże to magiczne miejsce. To jest miejsce, gdzie przecina się świat widzialny z niewidzialnym, gdzie przecinają się opcje. W związku z tym, jakby pozostając na rozdrożu, mamy możliwość pójścia w każdym z czterech kierunków. To jest to, to e, zawieszenie normalnych zasad, kiedy więcej niż zazwyczaj jest możliwe. E, rozdroże to jest miejsce, gdzie można spotkać liminalne bóstwa, tricksterów, psychopompów. Na rozdrożu możecie spotkać Hekatę, Hermesa, Papelegbę, diabła.
Jeżeli zajmujecie się magią, warto pamiętać o, o mocy, jaką można znaleźć na rozdrożu. Na rozdroże poszedł Robert Johnson ze swoją gitarą. Tam spotkał czarnego pana, który, który wziął tę gitarę, a kiedy wręczył ją z powrotem Robertowi Johnsonowi, okazało się, że ten potrafi zagrać bluesa jak, jak nikt inny przedtem. Jeżeli chcecie dotknąć tego niewidzialnego świata, idźcie na, na granicę między, między nim a światem widzialnym. Właśnie taka granica tradycyjnie jest na rozdrożu. Kontemplujcie rozdroża w waszym życiu i myślcie o nich jako o szczególnych splotach możliwości. Wracajcie na rozdroże, bo tam jest okazja, by wybrać inny kurs. No i to tyle.